Grappler Night 4 to jest kolejna gala, podczas której zobaczymy twój występ. Jakaś szczególna dla ciebie? Jest to jakieś szczególne wydarzenie akurat tu właśnie w Mińsku ta impreza?
Ja powiem tak, jako występ na tej gali to będzie mój pierwszy, tak? Wcześniej miałam okazję być jako widz tutaj kibicować, ale będzie to wyjątkowa gala, ponieważ mówię, no jest to blisko mojego miejsca zamieszkania, około 40 kilometrów. Zawsze chciałam, żeby tutaj gdzieś na wschodzie u nas były organizowane gale. Był gdzieś po drodze Białystok, tak? A na dobrą sprawę wszystko skupia się trochę w trochę innych częściach Polski, więc bardzo się cieszę, że będzie blisko do mojego domu i będą moi bliscy znajomi mogli przyjść zobaczyć.
Przyjdą bliscy, przyjdą znajomi, żeby sobie poglądać ten twój występ. Tak jak mówiłem, może mogliśmy do tej pory oglądać na różnych innych galach, większych, mniejszych. Powiedz dla ciebie, z tych wszystkich ostatnich twoich występów na różnych wydarzeniach, który był taki najbardziej, ja wiem, może taki, który najbardziej, najmilej ostatnio wspominałaś, tegoroczny jakiś twój start?
Najmilej wspominam ostatni start, który miał miejsce 10 września na gali Ladies Fight Night w Warszawie. Miałam okazję walczyć w Muay Thai, była to również walka wieczoru. No i wygrałam, tak, wygrałam na punkty, ale była to dość ciężka walka, nawet jedna, przyznam, że z cięższych, jakie miałam do tej pory, ale no, potoczyła się tak, po pierwsze werdyktem dla mnie pozytywnym, no i mówię, no była bardzo ciekawa, uważam. <laughs>
No właśnie, Ladies Fight Night to taka organizacja, która promuje, nazwijmy to szeroko rozumiane kobiece sporty walki. Po raz pierwszy chyba w Europie coś takiego, taka inicjatywa się pojawiła. Jak ty ją oceniasz? Bo mamy oczywiście do czynienia chociażby w Stanach Zjednoczonych z organizacją Invicta, ale tam jest tylko i wyłącznie MMA. Natomiast tutaj jest możliwość w różnych innych formułach również zawalczyć. Jaka twoja jest ocena tego, co do tej pory wydarzyło się, jeśli chodzi o Ladies Fight Night?
Ladies bardzo mocno się rozwija, cała organizacja. Już nie chcę tutaj mówić o planach, bo o planach powinni mówić właściciele, ale jakby jesteśmy, mam nadzieję, że będziemy czymś więcej niż Invicta, tak? No bo tak jak mówisz, tak, Invicta jest nastawiona tylko na MMA, tutaj są wszystkie sztuki walki, na dobrą sprawę te, które przodują, teraz są najbardziej popularne, no i dzięki temu większa ilość zawodniczek może się pokazać, tak? W tym, w czym tak naprawdę jest najlepsza. A jest to szansa dla kobiet, bo jednak w większości gal jest to maksymalnie jedna walka kobieca, więc ja się cieszę, tak, i myślę, że wszystkie dziewczyny zaangażowane w tą organizację Są również zadowolone, bo mam możliwość walczyć, tak? Większą ilość walk odbyć.
No i macie bardzo fajne, zresztą przyszykowane dla was takie różne gadżety, które są na tego, ale bardzo mi się podobają, przyznam szczerze, choć różowe, do różowego ja bym nie założył, ale rzeczywiście bardzo trzeba przyznać, to jest wszystko dobrze pomyślane. A propos dobrego pomyślenia, to tu i tego, co tam gdzieś się układa, miała być walka w Muay Thai właśnie, prawda? W tej twojej formule gdzieś tam preferowanej, tak to nazwijmy, ale ostatecznie będzie to w innej formule. Przeszkadza, nie przeszkadza, coś zmieniło, jeśli chodzi o twoje przygotowania do tego pojedynku?
Znaczy nie planuję nic zmieniać w przygotowaniach, tak? Znaczy do tej pory też walczyłam w K-1 zawodowo i amatorsko w tym roku tytuł wicemistrzyni Polski również w K-1 zdobyłam. No mówię, no nie ma tam moich ulubionych technik, o tak to nazwę, tak, kolan, łokci, ale jak najbardziej jestem zadowolona, że będzie walka, tak. I tyle, i dam się wszystko. Mam nadzieję, że to będzie się bardzo, bardzo dobrze oglądało.
Wspomniałaś o tych swoich ulubionych technikach, o tym Muay Thai. To właśnie dlaczego akurat tak podpytam ten Muay Thai i te właśnie techniki tak bardzo ci do gustu przypadły?
Przyznam, że też od początku, jak zaczynałam trenować, gdzieś tam te łokcie i kolana najlepiej mi wychodziły, tak? Z czasem stały się czymś, co jest skuteczne w walce i jeżeli chodzi o Muay Thai, też zawsze wygrywałam właśnie dzięki tym technikom. Ostatnia gala pokazała to, no przeciwniczce rozcięłam czoło łokciem, tak, i jakby to też mocno zaważyło nad werdyktem, tak. Lubię te techniki, są one skuteczne, są bardzo ciekawe, więc <laughs> no i myślę, że mi wychodzą trochę lepiej niż sama walka taka w dystansie, tak.
Jak wspomniałaś, tutaj tych technik nie będzie, no ale walka też jak najbardziej na poważnie, troszkę w innym, jak mówiliśmy, w innej formule, no ale też przeciwniczka znana już ci teraz, też mocny bardzo, no, chciałem powiedzieć mocny rywal, to nie, może tak nie powiem, ale na pewno bardzo, bardzo mocna walka nas czeka.
Dokładnie, no jest, Klara jest zawodniczką, która ma już trochę tych walk stoczonych. Mówię, nie cofa się, ale ja też lubię walczyć z osobami, które jest to dla mnie bardzo, znaczy wygodnie mi się walczyć z osobą, której nie muszę ganiać po ringu, tak? Więc to dla mnie jest najbardziej jakby denerwujące w walce, że muszę jeszcze ganiać za przeciwnikiem. Tutaj tego nie będzie, więc tak jak powiedziałam, będzie dobry fight, będzie wymiana i o to chodzi chyba, tak? Żeby działo się coś w tym ringu, bo to by byłoby nudne. To są jednak sporty walki, tam muszą być uderzenia, musi być.
Musi być akcja, no właśnie. Też chciałem to powiedzieć, ale to powiedziałeś sama bardzo dobrze. Musi być akcja. A propos akcji, ta akcja, jak już wspomniałem, ciebie w akcji też dość często oglądamy. O Ladies Fight Night wspomnieliśmy, ale też na galach FEN występowałaś między innymi. Powiedz, jak oceniasz w ogóle te wszystkie organizacje i rozwój tego, bo trzeba przyznać, że był taki moment, że wydawało się, że MMA totalnie dominuje i zabiera jakby te pole dla innych sportów walki w sposób no taki bezwzględny. Tymczasem wcale nie. Na przykład właśnie organizacja FEN chociażby, chociaż nie wiem, jak ty ją oceniasz, ale pokazuje, że można to połączyć z dużym powodzeniem, tak jak Ladies Fight Night. No tam na FEN jeszcze kolegów można spotkać dodatkowo, bo nie same panie przecież tylko walczą, prawda?
Jakby reszta sportów, nie tylko MMA, ale może też dzięki temu, że właśnie MMA stało się popularne, ludzie chcą zobaczyć więcej, tak? Zobaczyć właśnie K-1 teraz mówię, no mam nadzieję, że to Muay Thai też gdzieś tam wróci tak do łask, ludzie będą chcieli to oglądać, no bo to też jest piękny sport, jakby, więc tak to widzę.
Wiesz co, zapytam cię, nie, bo wiadomo, no, zmierzam do... Nie szkodzi, to się wytnie najwyżej. Ale o co chodzi, bo wiadomo, ten konflikt FEN z Ladies Fight Night. No właśnie, a ja nie, dlatego tak chciałem podprowadzić delikatnie, nie udało mi się podprowadzić. Powiedz, jak to wygląda z twojej perspektywy, jak ty oceniasz to, czy to w ogóle jest potrzebne? Ja już abstrahując od tego, tu nie oceniamy teraz FEN, nie oceniamy Ladies Fight Night, nie o to nam chodzi, my tu nie będziemy wystawiać cenzurek, to nie nasza rola, niech się organizatorzy gryzą. Ja pytam jako dziennikarz zawodniczkę, która widzi, co się dzieje, tak? Gdzieś tam coś się zaczęło rozwijać, tak trochę po polsku. Znowu zaczyna się coś psuć, atmosfera się psuje, ludzie się kłócą, to chyba szkodzi najbardziej właśnie wam.
Znaczy wiadomo, przy takich sporach zawsze cierpią przede wszystkim zawodnicy, tak? No i tak jest.
Dobrze, nie rozmawiamy na ten temat. Może jak wygrasz, będziesz trochę jeszcze lepszym nastroju po Grappler na gorąco. Dobrze, kończąc, zapytam cię jeszcze o jedną rzecz, bo tak rozmawiamy sobie o Muay Thai, rozmawiamy sobie o K-1. A MMA nigdy cię nie korciło tak na poważnie? Nie chciałaś nigdy w tej formule gdzieś tam się tak w 100% zawodowo sprawdzić?
Korci mnie cały czas, no, trenuję ten parter, tak zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli jakby utrzymam systematykę treningów, nie będę rezygnować z nich na poczet stójki, tak jak robiłam w sumie do tej pory, no bo od stycznia gdzieś tam ten parter starałem się wdrożyć, tak, no to będzie szansa, żeby może w następnym roku zawalczyła, ale to mówię, no ja chcę być gotowa, jak nie będę gotowa, będę walczyć w Muay Thai K-1 i też żalu nie ma, ale korci, bo kickboxing K-1 to mało, Muay Thai to już coś, nie? <laughs> Chodzi o te emocje, tak? Chodzi o to wszystko, co jest w walce, o, nie wiem, uderzenia, siłę, krew i tak dalej. Nie, mnie to nakręca, tak? Nie wiem.
Proszę, miłośniczka adrenaliny.
Dziwne. <laughs> To jest dziwne, ale to mnie ciągnie właśnie.
No nie takie dziwne, już wiele pań ciągnie, jak można zauważyć.
<laughs>
Właśnie, to na koniec jeszcze o to zapytam. Wywodząca się z Muay Thai zawodniczka, nasza mistrzyni UFC, która też korciło ją to MMA, ona w to MMA weszła bardzo mocno, zresztą jakim skutkiem to doskonale wiemy. Joanna Jędrzejczyk będzie walczyła z kolejną Polką, tym razem o mistrzowski tytuł, z Karoliną Kowalkiewicz. Jak ty oceniasz ten pojedynek i jak myślisz, która z tych zawodniczek wyjdzie z niego zwycięsko? Choć oczywiście wszyscy mówią, pas zostanie w Polsce. Nie, ja tego nie chcę słyszeć. Ja wiem, że zostanie w Polsce. Jak to oceniasz? W czyich rękach?
Kibicuję obu paniom, tak? No jedna, druga jest naprawdę niesamowita i też wielki szacunek za to, że dostały się do UFC, osiągnęły to, co osiągnęły, no ale jednak jestem za Joanną. <laughs>
Czyli Joanna raczej obroni tytuł. Rozumiem. Dobrze. Dziękujemy ci bardzo. Nie chciałaś powiedzieć o konflikcie, ale to może jeszcze będziemy próbowali nawiązać ten dialog potem po twoim najbliższym pojedynku. Tutaj żadnych konfliktów nie ma i
Wszystko jak należy, organizatorzy dbają o wszystko, więc zapraszam serdecznie na galę.
my też zapraszamy. Dziękuję bardzo.